Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Zgodnie z tytułem dzisiejszego poradnika ATNEL COG, czyli Chip on Glass, czyli I2C Display, a zatem wyświetlacz i to dwuwierszowy LCD 2x16, ale nie typu LCD, nie oparty o standardowy, popularny, legendarny chip HD 44780, tylko o nowy chipset, jaki to o tym później. W każdym bądź razie dzisiaj chciałbym Was wprowadzić i zachęcić do wzięcia udziału w akcji, naszej nowej akcji mailingowej. Tym razem to nie jest kurs, to jest akcja alternatywna do takich projektów jak Polak Potrafi, które organizowaliśmy. Szczególnie lepiej taką akcję przeprowadzić właśnie w systemie mailowym, po to, żeby można było spersonalizować informacje specjalnie dla Ciebie, ale też żeby specjalnie dla Ciebie przygotować ciekawe informacje. A zatem zgodnie z tym, co napisane tutaj pode mną na ekranie, następca i pogromca legendarnego wyświetlacza LCD 2x16 HD 44780. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić i pokazać zajawkę najnowszego wyświetlacza. Oczywiście pomysł do tej akcji, kiedy on się zrodził, jak się zrodził, wszystko przyszło ad hoc. Otóż wpadł mi w ręce bardzo fajny wyświetlacz, ten właśnie Chip on Glass, zaraz go pokażę. I szybko chciałem go zaadaptować do swoich projektów wielu, bo jest po tysiąckroć przewyższa możliwościami, że tak powiem, standardowe wyświetlacze. Zaraz zobaczycie kilka tych zalet, o resztę opowiem, czy opowiemy Wam z Pawłem w mailach. Jeśli zapiszecie się na listę mailową, w której będziecie chcieli, jeśli będziecie zainteresowani w ogóle tą akcją, zapisanie się na listę nie oznacza, że od razu musicie wziąć w niej udział. Najpierw dostaniecie krótką garść informacji na maila, co i jak, a później będziecie mogli ewentualnie nabyć taki wyświetlacz, jeśli zbierze się odpowiednia ilość osób. Jaka, to też przekażemy Wam już w mailach tę informację, ale teraz zobaczmy, o czym w ogóle mowa. Przełączę się na drugą kamerę. I zobaczcie, tutaj mam właśnie w zestawie ATB podłączony standardowy wyświetlacz LCD 2x16 HD 44780, prawda? I tak na szybko tylko, żeby coś później można było porównać. Słuchajcie, wezmę, przechylę go tak, coś tam widzimy na tym wyświetlaczu, no coś tam widać, aczkolwiek lekko z takiego kątu widzenia. A gdybyśmy na przykład mieli go gdzieś na dole, a pionowo patrzymy z góry, coś tam widać, no widać, ale sami przyznacie, że tragedia. Z przodu widać, trzeba się praktycznie prostopadle naprzeciwko niego ustawić. Tymczasem w życie wchodzi, niedawno zostały w sumie nie tak dawno wyprodukowane podobne wyświetlacze, ale oparte o inny chipset ST7032. Proszę bardzo, oto takie wyświetlacze. W sumie zobaczcie, że to jest nic strasznego, aczkolwiek troszkę dziwnie wygląda. Tutaj ten raster wyprowadzeń jest troszeczkę może denerwujący dla osoby początkującej, która chciałaby go sobie polutować, bo to jest zaledwie 1,27 mm i trzeba sobie z tym poradzić. Wyświetlacz rzeczywiście osadzony na szkle, nie będę pukał, żeby nie zbić <laughs> tej szybki. Podświetlenie zrobione w postaci też takiej płytki, a wyprowadzenie podświetlenia katoda i anoda też jakieś dziwne, bo słuchajcie, w postaci jakby, mam nadzieję, że to będzie widać, jak przybliżę, tutaj złapię ostrość. Sekunda, jest. Zobaczcie, w postaci jakby płytek PCB kawałków. Przy czym uwaga, te wyświetlacze dopiero się pojawiają w sumie na rynku, nawet na dalekowschodnim AliExpressie i niestety te wyprowadzenia, szczególnie jak chodzi o podświetlenie, bywają różnie rozmieszczone w różnych miejscach. Te piny są też troszeczkę różne, ponieważ one występują w kilku wariantach, więc trzeba wiedzieć, jaki kupić, żeby się dobrać. Potem trzeba jeszcze zrobić jakąś prostą, nie jest skomplikowana, nikogo nie chcę tu straszyć, aplikację do tego wyświetlacza, czyli dodać tam kilka kondensatorków i tak dalej. Generalnie wyświetlacz może działać z napięciem albo 3,3 V, czyli do wszystkich systemów mikroprocesorowych zasilanych 3,3 V, ARM, STM, co sobie żywnie zechcecie, 8-bitowce, piki, jakkolwiek. Dwuwierszowy wyświetlacz. Zobaczcie, że jego już na pierwszy rzut oka pole wyświetlania będzie nieco mniejsze. Ktoś powie, taki malutki. Oj, słuchajcie, zaraz się zdziwicie. Akcji by nie było, gdyby nie to, że słuchajcie, w jakichś zajawkach pokazałem już, jak pracuję na tym wyświetlaczu w swoich zajawkowych filmikach na TikToku, na Facebooku, gdziekolwiek i już od Was się pojawiły maile do mnie czy sygnały. Mirko, ja bym chciał też taki wyświetlacz. Oczywiście każdy może sobie kupić sam gdzieś ten wyświetlacz, ale słuchajcie, główną robotę robi pewna płytka PCB, którą przygotowaliśmy specjalnie do takiego wyświetlacza. Niby nic, słuchajcie, ale zawsze coś. Otóż to jest taka sobie płyteczka, zobaczcie. Tutaj ma otworki właśnie na ten wyświetlacz. Otworki specjalnie akurat my mamy dostępne źródło tych wyświetlaczy, takie, gdzie te akurat katoda i anoda nam tutaj pasuje. Wystarczy go, że tak powiem, włożyć, przylutować. Przylutować następnie odpowiednie elementy dyskretne, które tutaj żeśmy przygotowali, zaprojektowali. Płytka, mówię, w sumie prosta, ale bardzo sprytna. Zaraz zobaczycie, bardzo przemyślana, niby w takim prostym projekcie, ale jednak kilka słów warto tutaj poświęcić, zanim później Wam przekażemy cały szereg ciekawostek. W ten sposób można powiedzieć, że powstał sobie taki oto display już polutowany, jak widzicie, proszę bardzo. Proszę bardzo, tutaj polutowany. Tutaj oczywiście nie zważajcie uwagi, bo to prototyp jak zwykle przy prototypach, gdzie drwa rąbią, tam wiór lecą, więc tu musieliśmy jeszcze jakieś kenarki, coś sobie poprawić, coś dołożyć, coś usprawnić. W ostatecznej wersji, o której mówimy, jak będzie akcja na tego typu wyświetlacz w całości zmontowany, zlutowany, to wiadomo, że tych kenarków nie będzie, ale tu Wam pokazujemy, że to oczywiście są koszta, żeby wyprodukować większą ilość takich wyświetlaczy i Takich w całości, powiedzmy, w takich płytek. I dlatego też robimy akcję, żeby się zebrała odpowiednia ilość osób. No już zdradzę wstępnie tajemnicę, jeśli się uzbiera minimum 100 osób chętnych, albo przynajmniej nas, może być mniej osób, ale na 100 takich wyświetlaczy, to opłaci się zlecenie produkcji takiego wyświetlacza. Słuchajcie, i w tym momencie to już widzicie, że to jeśli chodzi o gabaryty, to powiedzmy jest, ja powiem, mogę Wam zdradzić, że jest 25% mniejszy zarówno płytka PCB, jak i powiedzmy, no tutaj jeśli chodzi o wysokość płytki, to nawet nie 25, może trochę mniej procent. Jeśli chodzi o pole wyświetlania, też o 25% w sumie mniejszy, ale jak on świeci, co on daje, słuchajcie, piękny wyświetlacz, on pięknie świeci, ale co daje nam płytka PCB? Zajrzyjmy, zanim zobaczymy, jak on świeci, na dół tej płytki. Albo może najpierw na górę. <coughs> Spójrzcie, w porównaniu do tej płytki tutaj na dole może nie widzicie dokładnie, ale tu są opisane standardowe wyprowadzenia w takich płytkach. Może zbliżej Wam pokażę. W standardowym wyświetlaczu mamy wyprowadzenia VCC, GND, kontrast, później jest RS, RWE i później od D0 do D7 anoda, katoda, prawda? W naszym przypadku, w naszej płytce wykorzystaliśmy jakby z tych pinów, które tu są podobnie jakby rozmieszczone. Mamy też GND, VCC, tam się pomyliłem, GND, VCC, tam gdzie jest kontrast mamy nic, a później mamy zamiast RS, RWE i D0 mamy takie sygnały jak SCL, SDA, RST i LED. Zaraz powiem do czego. Podpowiem tylko, że te wyświetlacze standardowe działają na magistrali 4 lub 8-bitowej. Pamiętacie, biblioteka MK LCD 2.0 zaczęła obsługiwać takie, które są robione, bo wszyscy poszukują później, żeby to można podłączyć na było jak najmniejszej ilości pinów. Takie płyteczki chińskie można sobie kupić, nawet taki wyświetlacz z dolutowaną płytką albo samą płytkę dolutować, podać tylko zasilanie SDA, SCL i już go mamy na I2C. Ale nadal ten wyświetlacz nie jest taki ładny jak ten, który Wam pokazuję. Tym bardziej, że ATNEL COG, słuchajcie, nie dość, że działa dwunapięciowo, a można to przełączać za pomocą zworek, zaraz sobie króciutko omówimy tą zworkologię, to jeszcze właśnie te piny jakby tutaj zastąpiliśmy i wyprowadzenia są standardowe, jeśli chodzi o zasilanie, natomiast w miejscu RS, R, R, tam RWE i tak dalej daliśmy inne wyprowadzenia właśnie z tego wyświetlacza. Ale czy tylko? Później zobaczcie, jest przerwa, tu w ogóle nie mamy wpionowych goldpinów, tylko mamy od spodu umieszczone goldpiny w bok. W sumie sygnały takie jak są tutaj, to też są tutaj, tylko że nieco w innej kolejności, ale podobnie VCC, GND, tutaj nie ma tego pustego pinu na kontrast, jest SCL, SDA, RST i LED. Ten początek, te cztery piny są zgodne z większością czujników różnego rodzaju na I2C, do których robiłem poradniki. Można łatwo podłączyć sobie tutaj goldpiny i po prostu no goldpiny, kabelki i VCC, GND, cztery kabelki i mamy już taki wyświetlacz natywnie sterowany po I2C. Nie potrzeba żadnej, słuchajcie, przejściówki chińskiej, od razu gotowy, działa po I2C i tylko po I2C. On nie ma alternatywy dla 4 lub 8 bitów. Co ciekawe, jak mamy tą płyteczkę, może na samą niepolutowaną będzie łatwiej mi pokazać, mamy tutaj dwie zworki, słuchajcie, tak króciutko JP2, JP1, JP2.
Za pomocą tych zworek, zobaczcie, to jest piękna cała legenda, jest opisane. Przełączamy JP1, gdy chcemy mieć, żeby on był podłączony do systemu zasilanego 5 V, to JP1 ma być rozwarta. Gdy chcemy, że, a JP, przepraszam, JP1, tak. Natomiast JP2 dla 5 V musi mieć połączone piny 2 i 3, tak? I zobaczcie, tak właśnie jest tutaj podłączone, bo w zestawie ATB mamy zasilanie 5 V i tak właśnie mamy zrobione. W tej chwili ustawione te piny. Ta dwójeczka jest rozwarta, a tutaj zwarte są piny 2 i 3. Bardzo ładnie widać. A więc mamy opis i całą legendę, jak to zrobić. Dodatkowo możemy na siłę wymusić, żeby zworką SMD, żeby on miał cały czas włączone na siłę podświetlanie, albo możemy to z tym podświetlaniem sterować za pomocą pinu LED. Dla Was już zrobiliśmy na tej płyteczce w zasadzie dla siebie, ale Wy też chcecie to wykorzystać od razu sterowanie za pomocą tranzystora, więc z procka można tylko pięknie jednym sygnałem wrzucać sygnał na zapalanie lub gaszenie podświetlenia. Pin reset może być wykorzystany albo nie. W tej wersji prototypowej on jeszcze musiał być wykorzystywany, aczkolwiek po to robiliśmy tutaj z tyłu te takie zworkologie różne i takie te, ponieważ dodaliśmy układ jeszcze autoresetu i w finalnej wersji będzie układ autoresetu. To są rozpisane jeszcze na złączu J1 po kolei sygnały, jakie są VCC, GND, czyli powtórzone w zasadzie to. Tutaj widać, jak podłączymy kabelki, to te nazwy znikną. Słuchajcie, za dużo nie będę opowiadał, pokażę Wam teraz, jak on świeci, a więcej szczegółów, bo jest ich więcej, pokażę później. Tylko pozwólcie mi, że wyjmę ten, odłączę zasilanie, wyjmę ten wyświetlacz, podłączę ten wyświetlacz, słuchajcie, do I2C, tak? Mogę to zrobić na żywca przy Was, proszę bardzo. Żółty kabelek u mnie to jest SCL, więc podłączam do SCL. Zapytacie może, dlaczego takie dwa rodzaje wyprowadzeń, że w jednym i w drugim miejscu, to zaraz się wyjaśni, ale spójrzcie. Przede wszystkim chcę skorzystać ze sprzętowego I2C. Sprzętowe I2C wyprowadzone jest w Atmedze 32, tutaj na pinach tym na samym dole PC0, PC1, tak? Dlatego też muszę kabelkami doprowadzić i z tego miejsca wygodnie doprowadzę sobie tutaj. Natomiast wyświetlacz będzie mi wygodnie siedział w podstawce do starego wyświetlacza, więc jeśli macie nawet stare wyświetlacze gdzieś osadzone, to możecie go wygodnie, ten wyświetlacz, zobaczcie, wpiąć. Zobaczcie, jak on tutaj ładnie siedzi sobie, tak? No, proszę bardzo. Przy czym potencjometr do kontrastu już nie będzie musiał być ustawiany. Ten wyświetlacz po włączeniu od razu, jak go programowo ustawimy, to będzie świecił tak jak trzeba. Podłączamy sobie w tym momencie piny SCL i SDA do sprzętowego I2C.
Proszę ja Was bardzo. I musimy wgrać tylko nowy wsad, żeby... Aha, a co ważne, słuchajcie, jak go wpiliśmy tutaj w to złącze, to nie musiałem tam przewodami podłączać VCC, zasilania i masy, ponieważ, jak pamiętacie, tutaj jest GND i VCC i od razu korzystamy z tego standardowego złącza, tak? Ale to nie tylko, jeszcze zaleta będzie kolejna. Zresztą zalet jest dużo, ale nie zdążę ich teraz w tym poradniku krótkim omówić. Podłączę zasilanie, znaczy USB, włączę zasilanie i wprogramuję już teraz wersję, o zobaczcie, już się włączyło podświetlenie, bo jest na stałe wymuszone, gdzie jest tu moja myszka. Zaprogramuję teraz mikrokontroler, żeby zaczął działać na sprzętowym I2C. Poczekajcie, bo tu oczywiście mi jak zwykle... O. Proszę bardzo, zgłosił się ATNEL COG i zobaczcie, jak to coś ładnie świeci, słuchajcie, w porównaniu do tamtego wyświetlacza. A pamiętacie, dlaczego tak go przekrzywiałem na początku tamtego? Spójrzmy, kąty widzenia, bo to jest coś, co powala po prostu na łopatki. Może odłączę tylko sobie USB, żeby mi tu nie przeszkadzało. I spójrzcie. Spójrzmy sobie pod takim kątem, słuchajcie, prawie że na płasko. Widać, wszystko na wyświetlaczu widać. Jeszcze gorzej było, jak patrzyliśmy na przykład z góry. No to spójrzmy z góry, uwaga. Widać? Widać, słuchajcie, wszystko pięknie widać na tym wyświetlaczu. Jak dodam, że jest wspaniale większe odświeżanie, można sobie jakieś mikroanimacje robić ładniejsze, po prostu no jest bomba ten wyświetlacz. To w porównaniu z tą płytką jest sporo możliwości. Ale może być pytanie takie na szybko jeszcze, dlaczego właśnie my się wpasowaliśmy tymi sygnałami drugi raz tutaj? Ano po to, bo to pasuje nam, może Wam to na płytkach stykowych nawet działać, bo możecie to wpiąć w stykówkę i po prostu sobie tam podłączyć te SDA i SCL, bo tamte piny, do których się teraz podpiąłem, są przecież na płasko. I ja tutaj mogę się podłączyć, jestem podłączony tymi jumperkami zielonymi od razu do portu A. Wystarczy tylko procka ustawić w tryb software'owego I2C i powinno działać. A zatem zobaczymy, wyłączę na chwilkę zasilanie. Zobaczcie, odłączę przewody od I2C sprzętowego, tak? Teraz wgram wsad do procka, w zasadzie już jest wgrany, słuchajcie, który mi teraz software'owym I2C wysyła poprzez piny PA0, PA1, SCL i SDA. One tutaj lecą przez te dwie zworeczki i tu nam wpadają na SDA i SCL. Automatyczny reset, więc po włączeniu zasilania wszystko powinno zacząć działać. Uwaga, klik. Proszę bardzo, godny zastępca wyświetlacza starego. Jeszcze tych zalet jest o wiele więcej. Co wiem, powiem Wam więcej. Do tego pod ten właśnie wyświetlacz została rozbudowana biblioteka, która tutaj się przedstawia. Zobaczcie, ta biblioteka jako już MKLCD 3.0, tak, bo 3.0 będzie obsługiwała również ten chip ST7032. Jest to wyświetlacz tylko alfanumeryczny, też tylko można mu CGRAM zaprogramować 8 znaków, ale za to Te możliwości są, Wam mówię, miamiuśne. Prędkość po I2C wytrzymuje, chociaż w nocie mówią o 400 kHz, to wytrzymuje spokojnie do 600 kHz, a więc naprawdę można na nim poganiać sporo informacji. Jak zobaczycie nasze przyszłe projekty, to zobaczycie, że będziecie bardzo, bardzo mile zaskoczeni i zdziwieni. Proszę bardzo, jeszcze raz porównanie wielkości. Zresztą na zdjęciach i filmikach później Wam jeszcze pokażemy różnego rodzaju porównania. Jeśli zatem spodobał Wam się ten wyświetlacz, słuchajcie, jego cena będzie, jeśli się, słuchajcie, zrobimy tak, że zbierzemy tych 100 chętnych, to cena będzie specjalna na ten wyświetlacz, specjalna, przygotowana dla Ciebie, ale dowiesz się już tego z maili. Kiedy? Kiedy klikniesz na dół na tą stronę i dowiesz się szczegółów o tej akcji, to tam w mailach poinformujemy, kiedy ta akcja dokładnie się zacznie, czyli kiedy się zbierze te przynajmniej 100 osób, albo mniej osób, ale na 100 wyświetlaczy, tak, podkreślam. Co więcej, będzie to specjalna akcja i pamiętajcie, być może, ja nie wiem, czy ona będzie powtórzona, bez tego ta cena wyświetlacza będzie dużo, dużo wyższa, a dla Was jako inwestorów, tak jak na projektach Polak Potrafi, będzie dużo, dużo niższa. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo, bardzo istotne. Zresztą mówię, reszty szczegółów dowiecie się, wystarczy się zapisać na listę, przy czym szanujemy Waszą prywatność, gdybyście chcieli później zrezygnować, jednak nie reflektujecie na ten wyświetlacz, to z tej listy mailingowej dotyczącej COGA będzie można się spokojnie wypisać i nie będziemy Wam zawracali wcale tym wyświetlaczem głowy. Natomiast myślę, że warto się zorientować jeszcze o pozostałych zaletach tego wyświetlacza w porównaniu do starych wyświetlaczy. Pokażemy Wam, jak to fajnie wygląda w różnych projektach. Co będzie dodatkowo w ramach tej akcji, bo oczywiście coś będzie, tak jak na Polaku Potrafi, szczególnie jak chodzi o biblioteki. No mam nadzieję, że tutaj gra jest warta świeczki i Waszego zainteresowania. Zatem jeszcze raz zapraszamy na stronę informacyjną na temat akcji COG. Ta akcja po zamknięciu już będzie wyświetlacz zamknięty, nie będzie więcej dostępny w naszym sklepie, chyba że przyjdzie może kiedyś czas, kiedy się uznamy, czy pod wpływem Waszych emocji, kolejnych maili, gdy napiszecie do nas, że o, ja też chciałem, ale przegapiłem akcję, to być może wrócimy, być może coś będzie zmienione jeszcze, ale raczej nie, bo to już jest taka konstrukcja sprawdzona. Rozdaliśmy ten wyświetlacz kilku naszym znajomym, którzy już go przetestowali i stwierdzili, że już nie chcą widzieć starego wyświetlacza. Pomimo że tu jest obraz, że tak powiem, o te 30% mniejszy, to powiem Wam tak, ja już noszę okulary, ale bez okularów jak patrzę, to to jest dla mnie o wiele wyraźniejsze, widoczne z większej odległości, dlatego że te pikselki, pomimo że ciut mniejsze, to pięknie świecą, nie smużą, a jeszcze Wam pokażemy w mailach porównania na wideo, jak i do czego się sprowadzają te różnice w szczegółach, gdzie porobiłem filmiki porównawcze, które będą specjalnie dla Ciebie wysyłane na maila, żebyś mógł zobaczyć i zapoznać się ze szczegółami większymi, a nie tylko z takim krótkim, zajawkowym filmem. To by było na tyle. Zapraszam na stronę, która jest również w opisie filmu pod tutaj pod filmem w opisie, a tutaj też ją właśnie wyświetlamy, więc na tą stronę zapraszamy wejść, aby się zapisać na naszą akcję mailową na temat wyświetlacza COG. Nowa, całkiem spontaniczna akcja. Kto chce, ten będzie miał. Ogłosimy tam w mailach, ile czasu będziemy czekali, czy pół miesiąca, czy miesiąc. To zależy też troszkę od Was, będziemy czekali na Wasz feedback. To by było na tyle. Zapraszam wkrótce na kolejne akcje. To by było, moi drodzy, na tyle. Uciekam. Pozdrawiam serdecznie. Hej!